Cześć, moi drodzy, słuchajcie, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film ze składania komputera. Ja tylko słowem przypomnienia, klientem jest jeden z Was, youtuber, tak, mój widz, i właśnie dla niego będę składał dzisiaj ten komputer. Ta maszyna, której rozpakowanie części już widzieliście, tutaj, o, tu do góry sobie zobaczycie link, odnośnik do tamtego filmu, a z kolei z tej strony będzie odnośnik do poprzedniego komputera, który składany był w styczniu. Ta maszyna jest przeznaczona do konkretnych zastosowań. Ten komputer będzie podpięty do trzech monitorów. On będzie pracował około 10 godzin dziennie, ma być energooszczędny i ma być na tyle wydajny, żeby bez problemu pozwolił na komfortową pracę w dosyć dużej rozdzielczości na tych trzech monitorach z arkuszem kalkulacyjnym Excel. Tak, on będzie służył głównie do jakichś obliczeń finansowych, takich symulacji, coś takiego. Nie będę wchodził w szczegóły, o tym było więcej w rozpakowaniu. Słuchajcie, moi drodzy, ja już jestem w trakcie prac. Z uwagi na to, żeby nie dublować tak mocno tych filmów, dzisiaj skupimy się trochę na tej dalszej części i trochę innym aspekcie w późniejszym filmie też niż to widzieliście do tej pory, dlatego na przykład cały proces przygotowania obudowy odpuściłem, natomiast pokażę Wam, co zostało już zrobione. Obudowa została przygotowana już tutaj do instalacji płyty głównej, tak? Czyli mamy poprzykręcane kołki dystansowe. Ja już teraz wyłamałem dwa śledzie, te, które będą tutaj zajęte przez kartę graficzną. Przerzuciłem przewód od tego tylnego wentylatora z tyłu. Jest oczywiście zaślepka na porty wejść, wyjść. I kolejną rzeczą było zainstalowanie zarówno dysku, jak i napędu optycznego. Tak jak wspominałem w rozpakowaniu, w związku z tym, iż ten komputer będzie wysyłany kurierem, i dysk, i napęd zostały przykręcone na śrubki, a nie korzystając z instalacji beznarzędziowej, tak żeby całość była bezpieczna w trakcie transportu. Tutaj mam przygotowane opaski zaciskowe, które były razem z obudową oraz przewody SATA. Tutaj śruby są do zasilacza i speaker, procesor i pamięci. Zaraz będziemy sobie to instalowali. No i już mam przygotowaną też płytę główną oraz śrubki do jej przykręcenia. Ok, słuchajcie, instalujemy sobie procesor. Czyli standardowo otwieramy gniazdo, bierzemy naszą i trójeczkę. Tak. I od razu całość to ładnie przygotuję. Pamiętajcie, jak chodzi o instalację procesora, tego nie da się pomylić, bo mamy wycięcia tylko i wyłącznie z jednej strony. Zamykamy, słuchajcie, soket.
Zdejmujemy zaślepkę i instalujemy pamięci. Tutaj będzie jedna kość pamięci typu DDR3 oczywiście. DIMy zawsze macie oznaczone. Tutaj na przykład zobaczcie, jest na dole pamięci jail, tak? I zamykamy sloty. Teraz pozostaje zainstalowanie boksowego coolera, natomiast ja tutaj tradycyjnie z uwagi na to, że no nie mam zaufania do tych past, które nie wiadomo w zasadzie ile na tym chłodzeniu już były, to ja oryginalną pastę termoprzewodzącą usuwam zawsze, chociaż zdarzają się przypadki, że w zasadzie jej nie usuwam. Natomiast no wolę to jednak usunąć, bo to nie było w żaden sposób w zasadzie zabezpieczone przed dostępem powietrza. A co świeża pasta ze strzykaweczki, to świeża pasta. Tutaj sobie całość doczyścimy. Zajmie to dosłownie chwilę, mnie praktycznie to nic nie kosztuje, a mam pewność, że ciepło będzie oddawane prawidłowo do chłodzenia. No, w zasadzie kosztuje mnie to ździebko alkoholu izopropylowego, tak? O, takie cudo, nie do picia. I dwa ręczniczki papierowe. Okay. Zobaczcie, radiator już jest czyściutki. Ja teraz jeszcze sobie tutaj z przyzwyczajenia przetrę IHS procesora. I dzisiaj, żeby było trochę odmiany, słuchajcie, mam przygotowaną pastę termoprzewodzącą Silentium PC PT1 i łopatkę. Będziemy, słuchajcie, pastę wyjątkowo rozprowadzali. Słuchajcie, pasta termoprzewodząca, jak widzicie, jest równomiernie rozprowadzona po procesorze. Wyjątkowo jeszcze raz przypominam, nie musicie tej pasty rozprowadzać, wystarczy ziarnko grochu nałożyć i będzie wszystko grało. Teraz mam przygotowany również cooler boxowy, słuchajcie. Piny są w ten sposób odwrócone, że tak, jeżeli obracamy go, czy mam kamerę skupioną? Chyba tak. Jeżeli odwracamy go w ten sposób, to możecie go sobie odbezpieczyć. Żeby go zabezpieczyć i przygotować do zamknięcia, to odwracacie to w stronę przeciwną, mniej więcej o takim, że tak powiem, macie ułożenie. Zobaczcie sobie, gdzie teraz jest podpięcie do procesora i tak sobie to można też będzie później ładnie, dokładnie założyć. Natomiast oczywiście tutaj trzeba na tyle to, że tak powiem, zwolnić, tak? Bo widzicie, że to jest dosyć ciasno tak położone, że to by się w życiu nie obracało. O, za daleko Wam uciekam. Ja tutaj muszę zrobić ten porządek z kablem i potem wystarczy całość wpiąć. Dobra.
Jeszcze tutaj na dole się to trzyma. Zdecydowanie bardziej wolę sobie sam ten kabel poukładać, niż korzystać z tego systemu tutaj na boksowym kulerze, tak? Także sprawdzam, czy jeszcze raz nóżki są wszystkie ok. Jeżeli są ok, to sobie po prostu to, zobaczcie, bierzemy w dziury, tak? I zobaczcie, i robimy teraz tylko coś takiego. Cyk. I druga strona, cyk. W tej chwili kuler boksowy jest założony. Ja trochę oddalę, żeby nie było problemu z ostrością. Całość trzyma się stabilnie, to można śmiało na tym, o, tutaj nic nie spadnie. Jeżeli nie jesteście pewni, czy jest ok, to możecie sobie całość odwrócić do góry i zobaczcie, muszą Wam te zatrzaski wyglądać o w ten sposób, czyli białe są rozszerzone i przechodzi przez każdy czarny. W tym momencie macie pewność, że ten kuler boksowy jest założony dobrze i że tutaj nic nie spadnie. Oczywiście nie możecie zapomnieć o podłączeniu samego tutaj przewodu, a to można sobie ogarnąć tak, czy na przykład tutaj opaskami zaciskowymi i ja zdecydowanie bardziej preferuję właśnie sposób na opaski zaciskowe. Tak wygląda, słuchajcie, założony kuler. Przewód, żeby tutaj był jak najkrótszy, całość spięta dwoma opaskami i tutaj koło pamięci niczemu już nie będzie przeszkadzała. Teraz nie będę przykręcał płyty głównej, tylko najpierw zainstaluję zasilacz w obudowie. Dlaczego? Ta płyta tutaj, jak widzicie, nie ma osobnego przepustu na kabel 8-pinowy EPS. Można go albo pociągnąć tutaj bezpośrednio za tacką i wypuścić górą, tak żeby on tutaj był zawinięty, lub można skorzystać z otworu do zarządzania, do aranżacji okablowania koło dysków i skorzystać na przykład z tego wgięcia tutaj, tak, i tutaj opaską ten przewód zacisnąć i pociągnąć go górą. Natomiast położenie przewodu za tą tacką byłoby niemożliwe w przypadku, kiedy byłaby już zainstalowana płyta główna i podejrzewam, że też musiałbym się trochę namęczyć tutaj później z przeciąganiem kabla tutaj, dlatego wolę sobie najpierw zainstalować zasilacz, a potem dopiero płytę główną. Pamiętajcie o tym, żebyście też na przykład się kiedyś nie zajechali w przypadku właśnie instalacji w płycie głównej, gdzie tutaj to przepuszczenie jest problematyczne.
Zasilacz już jest zainstalowany, więc teraz korzystając właśnie z otworu tutaj do zarządzania okablowaniem, wszystkie przewody, wszystkie przepuszczam sobie z tyłu. Najlepiej to zrobić jeszcze w taki sensowny sposób, jak one mniej więcej są tutaj odlutowane czy przylutowane do zasilacza. Ale sobie niech tam teraz wiszą, nic im się nie stanie. Będziemy po kolei sobie tutaj układali. Z tym, że trzeba pomyśleć, jak pociągnąć tą ośmiopinówkę, żeby to było najkorzystniejsze. O, zostają nam te do napędów niepopletane. Dobra. Całość już jest z tyłu. Ja teraz muszę sobie troszeczkę pomyśleć, przypasować, czy tutaj nie będzie problemu później z zamknięciem ewentualnym panelu, czy puszczę po prostu ośmiopinówkę tędy, zobaczę, jak będzie ta długość wyglądała. No i za chwilę do Was wracam. Przewód ośmiopinowy EP, słuchajcie, został już tutaj przeze mnie ułożony. Jak widzicie, on idzie sobie tutaj z tyłu, jest jedną opaską zaciskową przypięty w wytłoczeniu. Następnie tutaj go puściłem zaraz za krawędzią obudowy i tutaj sobie swobodnie wychodzi. Teraz będę instalował płytę główną, to będzie trzeba gdzieś mniej więcej tak przytrzymać. Jak płytę zainstaluję, no to bez problemu czteropinowe podpinam i mam nadzieję, że takie ułożenie pozwoli mi tutaj na bezproblemowe zamknięcie później tego panelu, bo tutaj tego miejsca no praktycznie nie ma. Płyta główna, słuchajcie, już jest przykręcona, tak jak widzicie, czteropinówka jest podpięta, bo to jest czteropinowe, a nie ośmiopinowe podpięcie. Ja wiem, mam nadzieję, że ten panel z tyłu się zamknie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce, czy nie będę musiał tego z powrotem rozbierać, no mam nadzieję, że nie. Ja teraz sobie te kable z tyłu będę rozplątywał, te od panelu frontowego, podepnę speaker i cały panel frontowy. Słuchajcie, cały panel frontowy jest podłączony. Podłączone jest również USB 3.0 oraz obydwa wentylatory. Tutaj macie jeden, tutaj drugi, te opcjonalne, które są w obudowie. Ja teraz podepnę złącza SATA i będę podpinał resztę wtyczek od zasilacza i jednocześnie aranżując okablowanie. Natomiast z uwagi na to, że to no trochę czasu zajmuje i można powiedzieć, że to nawet temat na osobny film, pokażę Wam całość, jak już będzie gotowa. Słuchajcie, tak wygląda pozarządzane okablowanie z tyłu obudowy. Ośmiopinówka, no tutaj jednak się okazało, że nie może iść, natomiast idzie tutaj z tyłu, 24-pinowy jest najbliżej całości, no a reszta jest tutaj poukładana, pozapinana, <laughs> nawet wyjątkowo nie ma za dużej ilości opasek zaciskowych. I zobaczcie, jak to wygląda z drugiej strony. A przy okazji możecie zobaczyć, z jaką łatwością zamknie się ten panel tutaj z tyłu. On teraz sobie bez problemu wszedł i zobaczcie, nic, zero dociskania, wszystko jest tutaj ładnie równiutko, także mi pozostaje tylko przykręcić, bo tej strony już otwierał nie będę.
I tak wygląda całość z drugiej strony, czyli tutaj praktycznie tylko minimalna ilość kabli gdziekolwiek wystaje. Zobaczcie, jak to wygląda w przypadku płyty głównej i tutaj przy napędach. Ale to nie jest koniec prac, ponieważ jak widzicie, jeszcze nie ma cały czas karty graficznej. Do obudowy więc ląduje GT640 od Gigabyte'a. Oczywiście nie zapomnijcie, jeżeli karta ma zaślepkę, tej zaślepki wcześniej zdjąć. Tak. I wkładam sobie kartę do slotu. Ok. Slot tutaj się zatrzaśnie sam. Karta zasilana jest w całości ze slotu PCI Express, więc nie ma konieczności podpięcia dodatkowego zasilania. Jeden sobie załapię, teraz drugi sobie wezmę, ten drugi wygodniejszy śrubokręt, żeby całość dokręcić.